Mamy sobie zadanie, że rozpatrujemy wszystkie trójkąty równoramienne ostrokątne A B C, na których opisano okrąg o promieniu jeden. Dlatego narysowałem sobie kółeczko. Tu mamy punkt A, mamy punkt B, tu mamy punkt C, A C równa się B C, wszystko się pięknie zgadza. No i wiemy, że promień jest równy jeden. Ja ten promień sobie na fioletowo zaznaczyłem. Tu będzie jedynka i tu będzie jedynka, no bo tu mamy sobie środek. Wiemy o tym, że x oznacza odległość środka okręgu od podstawy A B tego trójkąta, czyli właśnie odtąd dotąd jest sobie nasz x. Mamy wykazać, że pole każdego z takich trójkątów jako funkcja długości x wyraża się takim oto wzorem i wyznaczyć dziedzinę, jaki ten x może być. Możemy sobie zacząć od dziedziny z tej prostej przyczyny, że jeżeli wiemy, że tu jest środek, tutaj odtąd dotąd jest oczywiście jeden, bo to jest nasz promień, no to widzimy, że ten x nie może być więcej niż jedynka, a ponieważ jest odległością, no to musi być od zera. Czyli możemy sobie powiedzieć, że ta nasza dziedzina od tego x to będzie na pewno od zera do jeden. I teraz pytanie, jak to wyznaczyć? No to wiemy o tym, że wzór na pole to jest jedna druga a razy wysokość. Czyli pole to będzie jedna druga a, natomiast nasza wysokość to zobaczmy sobie, że to jest jeden plus x. Ok, zauważmy, że jeden plus x już mamy. To teraz jeszcze jakoś a trzeba uzależnić od naszego x. Uzależnimy go sobie w ten sposób, no, że tutaj jest połowa a, tak, bo od środka, środka wysokości do wierzchołka jest jedna druga a. I po prostu stosujemy tu twierdzenie Pitagorasa, które mówi, że x kwadrat plus jedna druga a do kwadratu równa się po prostu jeden. Czyli dostaniemy, że x kwadrat plus jedna czwarta a kwadrat jest równe jeden. Odejmiemy sobie x kwadrat, czyli jedna czwarta a kwadrat to jest jeden minus x kwadrat. Teraz sobie już spierwiastkujemy. Tu dostaniemy jedna druga a jest równe, no i tu mamy pierwiastek z jeden minus x kwadrat. No zobaczmy, że tutaj też mamy jedna druga a, czyli możemy od razu napisać, że pole równa się właśnie ten nasz pierwiastek jeden minus x kwadrat razy, a tu dostajemy jeden plus x. No i faktycznie to mieliśmy wykazać. No to teraz przejdziemy do podpunktu C, gdzie musimy obliczyć długość tego odcinka x rozpatrywanych trójkątów, który ma największe pole i będziemy sobie liczyć to pole. Ok, zrobiłem sobie dużo miejsca, bo już ta wcześniejsza część nam jest niepotrzebna. No i mamy sobie takie pole i musimy znaleźć tego x, dla którego to pole jest największe. Jak to zrobimy? Ponieważ tutaj mamy pierwiastek, a tu mamy sobie funkcję liniową, czy też wyrażenie liniowe x plus jeden, ja będę to wyrażenie chciał sobie włączyć pod pierwiastek. W jaki sposób? No gdybym to podniósł do kwadratu i wziął z tego pierwiastek, no to teoretycznie nic się nie zmienia, prawda? No bo tym bardziej, że x należy do przedziału od zera do jeden, czyli to jest wyrażenie dodatnie. To znaczy, że ja sobie mogę napisać, że moje p od x jest równe pierwiastek z x plus jeden kwadrat razy jeden minus x kwadrat. <clears throat> Po co tak zrobiliśmy? No bo teraz tak, to sobie wymnożymy wszystko i stworzy nam się tutaj wielomian. I tutaj będzie potrzebny komentarz, że ponieważ mamy pierwiastek z jakiegoś wielomianu, też z jakiegoś wyrażenia, to ponieważ pierwiastek jest funkcją rosnącą, to im większą liczbę znajdziemy pod pierwiastkiem, czy też tak, też dla tego wyrażenia im większego takiego x znajdziemy, że to wyrażenie będzie największe, to sam pierwiastek będzie największy. W takim razie jeszcze sobie to tylko powyliczajmy, czyli będziemy mieć tak, pierwiastek z wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus dwa x plus jeden razy jeden minus kwadrat. Czyli nasze p od x będzie równe pierwiastek i mamy tak, mnożymy przez jedynkę i mamy x kwadrat plus dwa x plus jeden i mnożymy przez minus x kwadrat, czyli jest minus x do potęgi czwartej, minus dwa x do trzeciej i minus x kwadrat. O, fajnie, bo kwadraty x kwadrat się skasują i dostaniemy, że p od x jest równy pierwiastek z minus x do czwartej, minus dwa x do trzeciej, plus dwa x plus jeden. I tutaj pamiętajmy, że x należy od zera do jeden i ja sobie teraz zrobię funkcję pomocniczą f od x, która będzie równa minus x do czwartej, minus dwa x do trzeciej, plus dwa x plus jeden. I ta dziedzina tutaj oczywiście tej funkcji f również jest od zera do jeden. Żeby zbadać sobie, kiedy to wyraz, ten wielomian przyjmuje wartość największą w tym przedziale, no to liczymy sobie pochodną. Czyli f' od x jest równe. Pochodna z x do czwartej to jest cztery x do trzeciej, czyli wyjdzie minus cztery x do trzeciej. X do trzeciej jest trzy x kwadrat, ale razy minus dwa to wyjdzie minus sześć x kwadrat. X jest jeden, czyli z dwóch x jest po prostu dwa, a ze stałej jest równe zero. I teraz będziemy sobie chcieli sprawdzić, kiedy to wyrażenie jest równe zero. Co zrobimy? No, schemat Hornera. Czyli dostaniemy tabelkę, tu są xy, e, tabelkę i wstawiamy minus cztery, bo jest cztery, minus cztery przy x do trzeciej, minus sześć, bo jest minus sześć przy x kwadrat, zero, bo przy x jest zero i wyraz wolny to jest po prostu dwa. Ok, co teraz robimy? No wstawimy sobie jakąś liczbę i chyba minus jeden tu będzie pasować, no bo zrobimy tak. Mnożymy i po przekątnej dodajemy. Minus jeden razy minus cztery to jest cztery, minus sześć to jest minus dwa. Minus jeden razy minus dwa to jest dwa, plus zero, dwa, minus jeden razy dwa to jest minus dwa plus dwa, zero. Super, bo teraz możemy sobie napisać, że nasze f' od x to jest, ponieważ tu jest minus jeden, no to dostaniemy x plus jeden, a ponieważ tutaj jest minus cztery, minus dwa x i dwójka, no to opotęga spada o jeden w dół i dostaniemy minus cztery x kwadrat minus dwa x.
Tutaj mamy wyrażenie kwadratowe, czyli możemy sobie policzyć deltę, która wynosi b kwadrat, czyli minus dwa do kwadratu to jest cztery, minus minus cztery razy minus cztery to jest szesnaście i razy dwa to jest plus trzydzieści dwa, czyli delta wychodzi trzydzieści sześć, a pierwiastek z takiej delty to sześć. Liczymy sobie x jeden, czyli mamy minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a, minus cztery przez minus osiem to jest jedna druga i super, bo należy do naszej dziedziny. No i jeszcze mamy x dwa, czyli minus b plus pierwiastek z delta przez dwa razy a i z tego co widzę wychodzi tu osiem przez minus osiem, czyli minus jeden. W takim razie f' od x będzie równe x plus jeden, to jest w nawiasie, razy, no i tutaj zapisujemy postać iloczynową, czyli jest minus czwórka z przodu, czyli minus cztery razy x minus x jeden, czyli x minus jedna druga, x minus x dwa, czyli x plus jeden. Czyli dostaniemy ostatecznie, że f' od x możemy zapisać w następujący sposób. Najpierw zapiszemy sobie minus czwórkę, później zapiszemy sobie x plus jeden do kwadratu, no bo tu jest x plus jeden, tu jest x plus jeden, a na końcu sobie zapiszemy x minus jedna druga. Ok, i to jest nasza pochodna zapisana w postaci iloczynowej. Ok, zrobiłem sobie troszkę miejsca, no bo teraz pasowałoby ten wielomian narysować, czyli rysujemy sobie oś i zaznaczam sobie tutaj miejsca zerowe. No tutaj miejsce zerowe to jest nasza jedna druga, tutaj nasze miejsce zerowe to jest minus jeden. Ponieważ ten wielomian to było minus cztery x do trzeciej na początku, ponieważ jest ujemna liczba przy najwyższej potędze, wielomian rysujemy z dołu. Dochodzimy do pierwszego miejsca zerowego, widzimy, że tu jest pierwsza potęga, czyli przechodzimy sobie grzecznie na górę, a ponieważ to jest druga potęga, no to w tym momencie się odbijamy od osi tych, tej x-ów. Tu mamy wartości dodatnie, tu mamy wartości dodatnie, tu mamy wartości ujemne, ale oczywiście pamiętajmy jeszcze o dziedzinie, że ta dziedzina jest od zera do jeden. Ok? Czyli tylko ta część jakby wykresu nas interesuje. No i teraz tak, okazuje się, że nasza funkcja f od x, ponieważ tutaj pochodna jest dodatnia, tu pochodna jest ujemna, to znaczy, że tutaj nasza funkcja sobie rośnie, tutaj nasza funkcja sobie maleje, czyli faktycznie tu ma ekstremum, wartość największą dla x równego jedna druga. Ponieważ mamy obliczyć to największe pole, no to ponieważ wiemy, że wzór na pole to jest tyle, to możemy sobie po prostu policzyć teraz, ile to jest p od jednej drugiej. Czyli dostaniemy tak, x plus jedna druga, czyli mamy x plus jeden jest, czyli mamy jedna druga plus jeden razy pierwiastek z jeden minus jedna druga do kwadratu, to jest, od razu napiszemy sobie jedna czwarta, czyli dostaniemy, że to jest trzy drugie razy. Tu mamy trzy czwarte, czyli mamy pierwiastek z trzech, to jest cztery, pierwiastek z czterech to jest dwa, czyli dostaniemy trzy pierwiastki z trzech przez cztery i to kończy nasze zadanie.